Dzisiejsza rocznica to ważny dzień w sercu każdego mieszkańca naszego miasta. Wszystkim osobom uczestniczącym w obchodach upamiętniających początek polskiej administracji w Szczecinie chciałbym podziękować za ich pamięć i obecność. Potwierdzacie, że zarówno przeszłość, jak i przyszłość naszego miasta są Wam bliskie. sześćdziesiąt siedem lat temu rozpoczął się jakże ważny, trwający do dziś polski Szczecina. Dzisiejsza rocznica to doskonały moment do przypomnienia trudnych i skomplikowanych momentów w historii naszego miasta. To także doskonały czas, by przypomnieć dokonania i dzieła, jakich dokonywali do chwili obecnej mieszkańcy Szczecina. Dziękujemy za ich trud i poświęcenie. Dziękujemy za budowę Szczecina, a także za budowanie polskiej tożsamości w mieście. Pragnę przypomnieć, że rok czterdziesty piąty dla ziemi szczecińskiej był nie tylko areną wielkich bitew w marcu i kwietniu i na początku maja, lecz również momentem przełomowym, bowiem kończył się okres wojny, a rozpoczął się trud zintegrowania ziem Pomorza Zachodniego z całym krajem i ich zagospodarowania. Wspomniane wydarzenia to także część naszej pamięci i tożsamości. Zapoczątkowana sześćdziesiąt siedem lat temu nowa rzeczywistość Szczecina to historia naszego życia, naszych dziadków, rodziców, znajomych. Szanowni Państwo, postanowień konferencji w Poczdamie władze polskie na czele z pierwszym prezydentem miasta Piotrem Zarembą w dniu piątego lipca przejęły ostatecznie zarząd nad miastem. W tym dniu Szczecin zamknął swoje wojenne dzieje. Przybywających do Szczecina osadników z całej Polski witały gruzy zniszczonego miasta, liczne niebezpieczeństwa i trudności. Nie zniechęcało ich to jednak do godnej podziwu pracy na rzecz budowania nowej rzeczywistości. Z każdą chwilą, z